Prezydent chce rozliczać rząd z energetyki. Prawo o rozstaniu z surowcami Rosji ujrzy światło dzienne za polskiej prezydencji. Implozja naftowa Rosji wynika z odtajnionych danych. Jest dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest codzienny przegląd informacji sektora energetycznego i paliwowego Energy Drink.
Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.
Zaczynamy jak zawsze od informacji dnia. Odtajnione dane pokazują implozję naftową Rosji. Potęgi naftowe ujawniają dotąd tajne dane pokazujące implozję wydobycia ropy w Rosji. To może być jeden ze skutków sankcji Zachodu oraz kryzysu cen baryłki. Dane krajów porozumienia naftowego OPEC Plus pokazują rzeczywistą skalę wydobycia ropy w Rosji, która ukrywa informacje na ten temat od inwazji na Ukrainie. Dekret prezydenta Władimira Putina nakazuje firmom utajnianie takich informacji z powodów bezpieczeństwa. Jednakże kolejne spotkanie krajów OPEC Plus, czyli układu o skoordynowanej polityce wydobycia w celu podniesienia ceny ropy, było okazją do publikacji nowych danych o wydobyciu w poszczególnych krajach członkowskich. Dane z Rosji pokazują spadek wydobycia w maju poniżej celu redukcji ustalonego w OPEC Plus. Rosjanie wydobywają mniej niż powinni, o dziewiętnaście tysięcy. Spadek wydobycia może wynikać z kilku przyczyn. Spadku rentowności w obliczu niższej ceny ropy, problemów technicznych po odcięciu finansowania oraz technologii z zachodu, a także usterek wywołanych dronopadem Ukrainy. Spadek produkcji ropy w Rosji następuje pomimo kursu OPEC Plus na luzowanie cięć. Rosjanie mieli wyznaczone w układzie wydobycie do dziewięciu przecinek zero osiemdziesięciu trzech milionów baryłek, ale z dodatkowym ograniczeniem w celu uzupełnienia zaległości było to osiem przecinek dziewięć dziewięć osiem milionów baryłek. Rosjanie zmagają się z sankcjami Zachodu ograniczającymi ich przychody z eksportu węglowodorów. Przychody Rosji ze sprzedaży gazu i ropy w maju spadły o trzydzieści pięć przecinek cztery procent rok do roku, sięgając pięćset dwunastu przecinek siedmiu miliardów rubli. Spadek wydobycia może je dalej ograniczać. Tańsza ropa i sankcje już teraz powodują, że Rosjanie zarabiają mniej petrodolarów i muszą przepalać rezerwy Funduszu Bogactwa Narodowego. Ich Ministerstwo Finansów początkowo popierało zmiany funkcjonowania funduszu tak, aby pozwalał wydawać więcej rezerw poprzez obniżkę ceny granicznej z sześćdziesięciu dolarów za Urals. Teraz wycofuje się z tych planów i liczy na odbudowę zapasów. Resort Finansów Rosji brał pod uwagę możliwość obniżki ceny ropy, od której środki funduszu przestają być wydatkowane, a zostają uzupełniane. Według stanu z pierwszego maja płynne rezerwy funduszu sięgały czterdziestu przecinek czterech miliardów dolarów, a przed inwazją stanowiły sto dwanaście przecinek siedem miliardów. Sankcje i spadek cen ropy wspierane przez wojnę potęg naftowych mogą dalej ograniczać możliwości finansowania inwazji na Ukrainie. Rosyjska gospodarka wojenna może zaś otrzymać kolejny cios w postaci nowych sankcji naftowych U S A.
Rosjanie w przeszłości mataczyli w układzie OPEC plus, zwiększając wydobycie wbrew cięciom narzuconym przez układ. Postawa ich oraz kilku innych maruderów układu jak Irak i Kazachstan skłoniła Arabię Saudyjską do wymuszenia luzowania cięć. To sygnał, że Saudyjczycy rozpoczynają wojnę cenową w OPEC plus. Ostatnim razem walka o klienta między potęgami naftowymi zakończyła się kryzysem cen ropy w dwa tysiące piętnastym i dwa tysiące dwudziestym roku. Ostatnia wojna cenowa z marca dwudziestego roku przyniosła spadek cen ropy o sześćdziesiąt pięć procent. Saudyjczycy postanowili wymusić na OPEC plus zwiększenie podaży ropy o czterysta jedenaście tysięcy baryłek dziennie w maju, czerwcu i lipcu. To presja na spadek cen baryłki, którą będą przezwyciężać jedynie czarne łabędzie geopolityki, jak potencjalna wojna z Iranem, o Tajwan czy pogorszenie sytuacji w wojnie na Ukrainie. Co dalej? Kolejne uderzenie w Rosję może nadejść z U S A, gdzie ważą się losy ustawy o nowych sankcjach promowanej przez ponadpartyjną grupę senatorów. Zakładają między innymi cło pięćset procent na ropę rosyjską. Nie jest jednak jasne, czy prezydent Donald Trump je podpisze. W ostateczności senatorowie mogą przełamać jego weto większością dwóch trzecich głosów w obu izbach parlamentu i deklarują, że są w stanie to zrobić. Teraz czas na pozostałe wieści, na początek z Polski. Urząd Regulacji Energetyki zatwierdził taryfy przesyłowe gaz systemu. Taryfa przesyłowa wzrośnie o prawie piętnaście procent, ale na gazociągu jamalskim spadnie o siedemdziesiąt jeden procent. Prezydent będzie rozliczał rząd z energetyki. Zapowiedział zwołanie Rady Bezpieczeństwa Narodowego z udziałem premiera oraz ministrów na temat groźby blackoutu, atomu i F S R U. Spotkanie ma się odbyć za około dwa tygodnie, czyli przed inauguracją nowego prezydenta. Amerykański Westinghouse, znany z projektu atomu na Pomorzu, przedstawił plan rozpoczęcia budowy dziesięciu reaktorów w U S A do dwa tysiące trzydziestego roku. F T szacuje koszt samych reaktorów na siedemdziesiąt pięć miliardów dolarów, czyli siedem i pół miliarda za jeden, to dwadzieścia osiem miliardów złotych po obecnym kursie. Polska chce mieć takie trzy na Pomorzu. Propozycja legislacyjna opisująca szczegółowe warunki odejścia od surowców rosyjskich w zgodzie z programem REPowerEU ma się pojawić na szczycie Rady Unii Europejskiej siedemnastego czerwca, to znaczy wciąż w czasie trwania polskiej prezydencji. Teraz wieści z Europy. Niemieckie Stowarzyszenie Motoryzacyjne V D A opowiada się za rezygnacją z zakazu nowych silników spalinowych w Europie od dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Opowiada się za zgodą na dziesięć procent po tej dacie i promocję paliw alternatywnych. Rząd francuski obawia się wpływu rozszerzenia polityki klimatycznej na ciepłownictwo i rolnictwo, więc opóźnia wdrożenie przepisów o E T S dwa. Podobnie jak Francja, Polska oraz Niemcy domagają się opóźnienia tego mechanizmu do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Jeszcze wieści ze świata. Rosyjski Rosatom zaapelował do Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej o mediację w sprawie paliwa jądrowego od amerykańskiego Westinghouse w okupowanej zaporowskiej elektrowni jądrowej. Amerykanie bali się kradzieży własności intelektualnej.
Statek Madleen z aktywistką klimatyczną Gretą Thunberg na pokładzie został zatrzymany u brzegów Izraela, kiedy próbował dotrzeć do strefy Gazy z symboliczną pomocą humanitarną. Aktywiści są transportowani na brzeg. Koniec show, pisze izraelskie M S Z o tak zwanym jachcie selfie. Indie planują zainwestować około osiemdziesiąt miliardów dolarów w nowe elektrownie węglowe do dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku. Część lokalizacji jak Solapur może mieć problem z wodą potrzebną do chłodzenia przez ograniczony dostęp do niej w tym kraju. Deflacja w Chinach podawana w oficjalnych danych to trzy przecinek trzy procent w maju. Problemy strukturalne gospodarki są wzmacniane wojną handlową z U S A. Dziś w Londynie odbędą się rozmowy wysokiego szczebla na ten temat. Baryłka drożeje do sześćdziesięciu sześciu dolarów za Brent. To wszystko w materiałach przygotowanych dzisiaj. Następne oczywiście już jutro, więc zapraszam Państwa serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Partnerem kanału Energy Drink jest orlen.